Siemanko, z tej strony Buniek, DMC, Devil May Cry po godzinach. Spróbujemy wrócić tą samą drogą, którą przeszliśmy. Ciekawe, co z tego wyniknie. Ciekawego. Póki co jest ok. Wow, przestraszyłem. Boję się tam wejść. Trudno. Trzeba ich mniej więcej porówno lać, bo jak jeden wpadnie w taki swój beach mode. A, fuck you. To wtedy będzie kiepsko. Właśnie. Uff. Poszło. Dobra, jestem w te klocki. Ciekaw jestem, czy tam mogę wejść, czy coś tam znajdę. O, coś znalazłem. Kosimy trawę, kosimy trawę. Wii. O, klucz srebrny. Wiem, że gdzieś tutaj są na pewno jeszcze brązowe drzwi. Na tym levelu. Sprawdziłem przed misją. Może szkatułkę z HP? Kokonik z HP? Proszę. Kokonik z HP, proszę. Tylko z czerwonymi orbami. Ja chcę zielony. Tam na pewno nie przejdę. Tak bym bardzo chciał. Przykro mi, ludzie. Wiecie co? Wrócę się do tych drzwi tam. Spróbujemy zrobić tą misję srebrną. Czemu nie?
Ta misja była tu naprzeciwko? Nie. Tam dalej. Tutaj była ta misja. Okej. Spróbujemy ją zrobić. Dlaczego nie? Wyjątkowo. Osiągnij cel w wyznaczonym czasie. Okej. O, nie ten przycisk. Okej, wolne opadanie. Skok. Mam nadzieję, że mi się uda za pierwszym razem. Mam jeszcze minutę. Nie wiem, co jest moim celem. Okej. So far, so good. O, ha, ha, ha. Naprawdę. Okej. O, widzę mój cel. Aha, dobra. Wow. Trz. Naprawdę, naprawdę. No, come on. Okej, tak to będę musiał powtórzyć. Tutaj przećwiczę to. Jeszcze raz. Parada faili. Okej. Come here. Och. To było ciężkie. Dobra. A. Dobra, więc to trzeba zrobić to tak, tak, tak. No, come on! O, dziękuję.
O, zaliczone. Jestem szczęśliwy z tego powodu. I finish! Okej. Pretty nice. O, krzyżyk zdrowia. Na stałe zwiększy nasze HP. Właśnie na to liczyłem, tylko chciałem strasznie wykonać to. O 10%. Dobre i 10%. Okej. Leczyłem tajną misję. Happy. Okej, lecimy dalej. O, tu choinka. Dobrze, mam 10% więcej HP. Dobre i tyle. Wierzcie mi. Okej. Teraz tą stronę. Też czuję pociągi nosem. Nawet nie pociągi. Gdzie się zamachujesz na mnie? Ciekawe, co będzie dalej. Ja się przestraszyłem. Wow, gra mi się przycięła. Zanim przejdę tam dalej, może coś tutaj? Nie. Czyli teraz tą stronę. Bo coś tu się wali. A tutaj ciekawe, co mnie czeka. Bydle. Jego dwaj pomocnicy. Okej. Jeden przycisk. Fuck, fuck my life. Perfect evade. Wow.
No gin już, gin już. Dziękuję. Uff. O, odblokowało się coś. Kurczę, chodzenie po jakimś metrze do góry nogami. Masakra. Jest tutaj coś ciekawego? HP najlepiej. A to jest miejsce, do którego się w tym momencie nie dostanę prawdopodobnie. Ale słyszę duszyczkę gdzieś. O, tutaj się chyba mogę dostać. Ciekawe. Ja czy tam mogę to... A, no tak. Ciekawe, czy w ten sposób mogę to wykończyć. Chyba strasznie to mozolnie idzie. Ale spróbujemy. O, udało się. Wow, jestem pełen podziwu dla samego siebie. Mam duszyczkę. O, brązowy sekret. Why not? Ten odcinek chyba będzie trochę dłuższy niż planowałem. Zobaczmy, co mnie tutaj czeka. Przeciwnicy i Dante giną po jednym trafieniu. Łops. Wiecie co? Tą misję sobie zostawię na kiedy indziej. Wybaczcie mi, dzieciaki, ale nie dam rady tym razem. Dlatego, że na takie rzeczy ja mam za małego skilla. A tak jak znalazłem drzwi. <clears throat> Więc także... Tajna misja jest fajna, ciekawa, ale nie. I natrudziłem się, żeby ją zdobyć. Tak się będę miał ją później. Może kiedyś wam zrobię bonus.
Nie lubię takich miejsc. Zwykle wyczuwam kłopoty w nich. O! Wyszedłem.
Who's there?
It is I.
The eye. You have it?
<laughs> Aj, aj.
Have you?
Gra słów. Bardzo fajna. O, odzyskaliśmy jego 1/4 twarzy. Bardzo miło.
I can see. I can see. Dante.
Wow.
You know me?
Właśnie. Skąd?
No. I knew your father, Sparda. I can see him in you.
Sparda was a demon. I'm nothing like him.
Ciekawe jak. No właśnie.
No, of course. You are Nephilim. I can see that too.
Okej.
What are you?
Właśnie. Coś to za jeden.
Phineas. Scholar, inventor, prophet.
Aha.
Demon.
Prorok. Demon.
And until you arrived, political prisoner of Mundus.
Po godzinach.
I am grateful.
It wasn't a favor. You said you'd take me to that tower.
Of course, my friend. Of course. This way.
Widać nie wszystkie demony są super wredne. Okej. Misja ukończona. Punkty stylu. S. O, mało. Czas C. Jejku, ja się guzdrałem. 100%. Patrzcie się. I tylko S. Chociaż 2 punkty ulepszeń? Dziękuję. Uff. To by było na tyle w tym odcinku. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym. Siema.